Witam Was serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję, jak przywrócić ustawienia fabryczne w konsoli PlayStation 5. Aby to zrobić, musimy sobie ją włączyć. Następnie bierzemy naszego pada i przechodzimy sobie do góry, do tej śrubki u góry. Tak? Wciskamy X. Następnie przechodzimy do opcji System, X, w prawo, opcja resetowania X i wybieramy sobie opcję Zresetuj konsolę. Jak widzicie, w tym wypadku jest informacja, że wszystko zostanie usunięte, także dane, save i tak dalej zostanie usunięte. Możecie sobie zrobić ewentualnie kopię, jeżeli potrzebujecie te dane. Zresetuj. Tak. I w tym momencie konsola się uruchamia, resetuje się i włączy się ze standardowymi fabrycznymi ustawieniami. Będziecie musieli sobie skonfigurować całą konsolę, dodać konto, podłączyć internet i tak dalej, i tak dalej, nie? Także to chwilę zajmie. Jak widzicie, w tym momencie konsola się wyłączyła. Jest resetowanie do fabrycznych ustawień domyślnych. Przebiegło w 100% dosyć szybko, ponieważ ma ona dysk SSD i za chwilę nam się uruchomi tak, jakbyście ją kupili ze sklepu. Chwilę sobie poczekamy, żeby sobie to zobaczyć. Ponowny reset i mamy włączenie konsoli. Tak jakby to pierwsze włączenie było. No i teraz będziemy sobie już konfigurować konsolę. Także mam nadzieję, że film Wam pomógł. Jeżeli tak, łapka w górę i do usłyszenia. Hej!